W wyniku wojny Holandia straciła około 1/3 majątku narodowego. Pod uwagę należy brać nie tylko zniszczone pola i fabryki, ale także tysiące domów i mieszkań. Choć skali zniszczeń nie można w żadnym stopniu porównywać z Europą Środkowo-Wschodnią, to zdaniem wielu historyków Holandia była najbardziej doświadczonym przez wojnę krajem na zachodzie Europy pod kątem strat materialnych i ludzkich. W 1945 roku Holandia uszczupliła się o około 200 tysięcy ludzi. Dokładnie tyle bowiem zginęło w czasie wojny. Połowa tej liczby to społeczność żydowska. Od 20 do 30 tysięcy ludzi zginęło w wyniku bombardowań z obu stron, także tych alianckich. Przykładowo jeszcze w marcu 1945 roku alianci zbombardowali jedną z dzielnic Hagi, myląc ją z terenami, na których znajdowały się wyrzutnie rakiet V2. Zabitych członków holenderskiego ruchu oporu szacowano na parę tysięcy. Kilkadziesiąt tysięcy zginęło w obozach, więzieniach lub w trakcie robót przymusowych. Spore straty Holandia odnotowała też w żegludze. Stracono większość z 800 statków, śmierć poniosło też wielu marynarzy. Holenderski przemysł pod kątem produkcji stanowił po wojnie ledwo 50% tego, czym był przed rokiem 1939. Władze Holandii w porozumieniu z aliantami planowały nawet w ramach rekompensaty aneksję części terytorium Niemiec z takimi miastami jak Kolonia czy Akwizgran. Holandia powiększyłaby wówczas swoje terytorium o około 50%, ale autorski plan inżyniera budowlanego Fritza Bakkera Schuta nigdy nie wszedł w życie. W zamian Holandii przydzielono obszar o wielkości prawie 70 km2, ale w 60 roku wrócił on prawie w całości w granice RFN, a na mocy nowego układu Niemcy wypłacili Holandii odszkodowanie w wysokości 280 milionów marek. Holenderscy żołnierze nie brali zbyt aktywnego udziału w wyzwalaniu kraju. Jedną z największych jednostek walczących u boku aliantów była brygada imienia księżniczki Ireny, w skład której wchodziło 1,5 tysiąca ludzi, głównie emigrantów, którzy opuścili Holandię w 1940 roku. Za wolność Holendrów ginęli więc głównie inni – Amerykanie, Brytyjczycy, Kanadyjczycy czy wreszcie Polacy. Wszyscy oni mają swoje miejsca pamięci w dzisiejszej Holandii. Wraz z końcem wojny zaczęło się też rozliczenie. Rozliczenie kolaborantów. Z tych dni zachowało się bardzo dużo intrygujących i brutalnych fotografii, które przedstawiają masowe upokarzanie wszystkich, którzy współpracowali lub choćby podejrzewano o współpracę z Niemcami. Najbardziej znęcano się, jak to mawiali Holendrzy, nad Moffenmeiden lub Moffenhoer. To wulgarne określenie na kobietę lekkich obyczajów, która utrzymywała kontakty towarzyskie, seksualne czy polityczne z Niemcami. Zakładano, że wszystkie jawnie sprzyjały Niemcom, sympatyzowały z NSB i liczyły na wzbogacenie się.
O ile rzeczywiście wiele kobiet można było o to posądzić, to nierzadko pastwiono się nad kobietami w oparciu o niesprawdzone informacje. Kobiety publicznie molestowano i upokarzano. Zdarzały się gwałty na tych, które po aresztowaniu znalazły się w obozach internowania. Na tych kronikach filmowych widzicie masowe upokarzanie kobiet w różnych holenderskich miastach. Na ulicach kobietom golono głowy lub farbowano włosy na pomarańczowy kolor, zmuszano do upokarzających marszy przez ulicę, opluwano i farbą lub smołą rysowano swastyki na czołach. Wiele kobiet cierpiało nie ze swojej winy, nikt nie brał ich skrajnie trudnej sytuacji materialnej, tego, że do kontaktów seksualnych niektóre były zmuszane lub robiły to pomagając tym samym zachodniemu wywiadowi. W niektórych miejscowościach wystarczyło, że ktoś widział, jak dana kobieta rozmawia z Niemcem i już była to podstawa do oskarżenia. Nie można wykluczać też motywów osobistych. Łącznie do jednego worka pod szyldem kolaboracja seksualna wrzucono 140 tysięcy dziewcząt. Na ulicach masowy samosąd tłumu nie brał pod uwagę okoliczności łagodzących i z chęcią dawał upust swojej złości, wyżywając się na kolaborantkach i tych, które o to podejrzewano. Kolaboracja seksualna była bowiem najgorszą z form współpracy z wrogiem, ale teraz zjawisko zemsty ewidentnie wymknęło się spod kontroli, był to masowy, brutalny pogrom. To obok kolaboracji i wyzysku kolonialnego czarna karta w historii Holandii XX wieku. Późniejsze badania historyków w tym kraju dowiodły, że poza sporą ilością kolaborantek były też kobiety, które najzwyczajniej w świecie naiwnie zakochiwały się w niemieckich żołnierzach, a nawet rodziły im dzieci. Motywy tych młodych dziewcząt nie miały podłoża politycznego. Zarówno je, jak i te, które o kolaborację posądzono niesłusznie, po latach zaczęto rehabilitować, a część z nich po wielu latach udzielała wywiadów dla historyków oraz dziennikarzy. Jednym ze skutków wojny była też utrata holenderskich Indii Wschodnich. Holendrzy nie uznali proklamacji niepodległości Indonezji z sierpnia 1945 roku. Już rok później Jawa oraz Sumatra znalazły się z powrotem pod holenderską kontrolą, ale dominacji kolonialnej sprzed wojny nie dało się już utrzymać. Przez kilka lat organizowano konferencje holendersko-indonezyjskie na temat tego, jaki powinien być nowy status tego regionu. Nie brakowało też zmagań wojennych, na które reagować musiała Rada Bezpieczeństwa ONZ. Przełom nastąpił w 1949 roku podczas konferencji w Hadze, gdy zagwarantowano częściową niepodległość tzw. Stanom Zjednoczonym Indonezji, których głową państwa nadal miała być królowa Holandii. Holendrzy w Indonezji nadal wzniecali jednak bunty i powstania. W 1954 roku Indonezja zerwała w końcu unię personalną z Holandią, a napięte stosunki trwały do roku 1962. Wtedy to Holandia, pozbawiona wsparcia z USA, zrezygnowała z ostatnich posiadłości kolonialnych i przekazała je Indonezji. Wielu Holendrów wróciło do Europy. 9 lat później Indonezję odwiedziła królowa Juliana, co było symbolicznym końcem wieloletniego sporu.
Wróćmy jednak z powrotem do Holandii. Skala publicznych samosądów nie szła w parze z sądowymi wyrokami śmierci nad kolaborantami. Na śmierć skazano 18 osób, z czego wyroki wykonano na 5. Ale w kraju było przecież o wiele więcej kolaborantów niż zaledwie kilkunastu polityków. Liczba ta szła w dziesiątki tysięcy ludzi aktywnie zaangażowanych we współpracę z okupantem. Sęk w tym, że powojenne holenderskie sądy stanęły przed dylematem moralnym. W końcu nawet policja i właśnie sądownictwo były zamieszane w kolaborację. Władza sądownicza musiałaby więc w znacznej mierze osądzić sama siebie. W potoku powojennych problemów oraz tego, że skala zjawiska była ogromna, zaczęto rozprawy sądowe za kolaborację całkowicie lekceważyć. Większość kolaborantów nawet nie stanęła przed sądem, wielu internowano, by następnie ich uwolnić. Łagodne wyroki wydano wobec 40 tysięcy osób, ale w kraju tulipanów zapanowała już atmosfera, cytuję, miłosierdzia i pojednania narodowego, dlatego w bardzo wielu przypadkach nie było praktycznie żadnej kary. W latach późniejszych będą odżywać sprawy dawnych kolaborantów, głównie służących w SS. Media będą je nawet czasami nagłaśniać, ale trudno w tym przypadku mówić o prawdziwym rozliczeniu. Na koniec tradycyjnie już chcielibyśmy przedstawić Wam losy najważniejszych uczestników wydarzeń, które omawialiśmy w części pierwszej. Powinniśmy zacząć od królowej Wilhelminy, która witana niczym symbol zwycięstwa wróciła do kraju w 1945 roku. 3 lata później w obliczu napięć z Indonezją oraz z powodów zdrowotnych zdecydowała się abdykować na rzecz córki Juliany. W 1960 roku opublikowała swoje wspomnienia, zmarła 2 lata później. Jej córka Juliana w chwili wstępowania na tron miała 41 lat. Holendrzy ją uwielbiali, chociaż raz na jakiś czas przypominano sobie o przeszłości jej męża, niemieckiego arystokraty Bernharda. Uwielbienie Holendrów dla Juliany zostało wystawione na poważną próbę w latach 50., gdy przy królowej pojawiła się samozwańcza uzdrowicielka Gret Hofmans, która miała wyleczyć ze ślepoty jedną z córek królowej. Problemy pojawiły się wtedy, gdy zdobywając zaufanie nowej królowej, Hofmans zaczęła wtrącać się do polityki, przekonując Julianę do koncepcji skrajnie pacyfistycznych. W pewnym momencie znachorka omal nie rozbiła małżeństwa z Bernhardem, gdyż potrafiła nastawiać na holenderskim dworze jednych przeciwko drugim. Nic dziwnego, że światowe media okrzyknęły ją holenderskim Rasputinem. Z dworu usunięto ją dopiero po ingerencji rządu, gdy cała sprawa stała się medialna i zaczęła nosić symptomy skandalu. Niesmak jednak pozostał, a historycy i dziennikarze do dziś wracają do tej intrygującej historii. Juliana panowała do roku 1980, gdy abdykowała na rzecz najstarszej córki, Beatrycze. Zmarła w 2004 roku, krótko przed swoimi 95. urodzinami. W tym samym roku zmarł też jej mąż, Bernhard. Inaczej przedstawiają się losy trzech premierów, weteranów sceny politycznej w Holandii, o których mówiliśmy w poprzednim materiale. Zacznijmy od Hendrikusa Colina, który w przededniu wojny stracił urząd, a potem zachęcał Holendrów do współpracy z Niemcami. Postawa byłego premiera zmieniła się w 1941 roku, gdy być może uznał, że Niemcy nie będą w stanie wygrać wojny, walcząc na dwóch frontach. Za wspieranie ruchu oporu oraz kontakty z Brytyjczykami wywieziono go do Niemiec, gdzie był więziony i internowany. Colijn nie doczekał końca wojny, zmarł w niewoli niemieckiej w 1944 roku.
Wojnę przeżył za to Dirk Jan de Geer, premier Holandii, który stanowisko przejął niemal równo z jej wybuchem. Odwołany ze stanowiska i okrzyknięty zdrajcą przez królową Wilhelminę, został po tym, gdy opuścił Londyn, wrócił do Holandii i nakłaniał do kolaboracji. Po wojnie de Geer był pogardzany i oskarżany o brak honoru. W 1947 roku sąd skazał go na rok więzienia w zawieszeniu. To w zasadzie symboliczna kara. De Geer żył przez kolejne lata w pogardzie i zapomnieniu. Zmarł w 1960 roku w wieku 89 lat.
Ostatni z premierów Holandii w naszej historii, Pieter Gerbrandy,
który szefem rządu został po ucieczce de Geera, cieszył się zaufaniem królowej do końca wojny. Po zakończeniu konfliktu próbował jeszcze odnaleźć się w polityce, ale bez większych sukcesów. Jeszcze w 1945 roku podał się do dymisji i skupił na działalności prawniczej. Później zasiadał w parlamencie, był nawet członkiem komisji badającej sprawę holenderskiego Rasputina, Greet Hofmans. Stanowczo sprzeciwiał się niepodległości Indonezji, ale wiek powoli robił swoje i z działalności publicznej się wycofał. Zmarł w Hadze w 1961 roku. Henry Winkelman, jeden z dowódców obrony Holandii w 1940 roku. Niemcy internowali go po tak zwanym Dniu Goździka, gdy odmówił złożenia przysięgi na honor, że nie będzie przeciwstawiał się Niemcom. Winkelman za tę postawę resztę wojny spędził w niemieckiej niewoli. Po wojnie odszedł ze służby, pozostał jednak doradcą wojskowym oraz autorytetem w dziedzinie nadawania niektórych państwowych odznaczeń. Zmarł 7 lat po wojnie, w wieku 76 lat. Arthur Seyss-Inquart, najważniejszy niemiecki dygnitarz, który nadzorował okupację Holandii. Był odpowiedzialny za terror wobec ludności cywilnej, deportację Żydów oraz wywożenie Holendrów do prac przymusowych w Niemczech. Podczas procesu norymberskiego za zbrodnie w Polsce i Holandii został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano 16 października 1946 roku. Podobnie potoczyły się losy jego konkurenta, Hansa Rautera, który w 1941 roku pacyfikował strajk w Amsterdamie i który odpowiadał za stosowanie terroru w Holandii. Po wojnie trafił przed oblicze holenderskiego sądu w Hadze, po czym skazano go na rozstrzelanie. Egzekucję wykonano w marcu 1949 roku. Czas wreszcie na kolaborantów, przede wszystkim najważniejszego z nich, Antona Musserta. Aresztowano go w Hadze 7 maja 1945 roku w biurze partii NSB. Zdarzenie to uwieczniono na tej fotografii. Krótko po tym stanął przed specjalnym trybunałem w Hadze. Wyrok mógł być tylko jeden. Za zdradę stanu oraz aktywną współpracę z okupantem skazano go na śmierć. Królowa Wilhelmina nie wyszła naprzeciw jego prośbie o ułaskawienie. Musserta rozstrzelano w jednej z miejscowości pod Hagą, gdzie dokonywano wcześniej wyroków na członkach ruchu oporu. Wyrok został wykonany na 4 dni przed jego 52. urodzinami. Dziś Mussert to jedna z najbardziej intrygujących osób w historii Holandii. Historycy z tego kraju poświęcili mu kilka książek. Jego postać często wracała też na łamy mass mediów.
Niektórzy nawet próbują umniejszać jego zaangażowanie po stronie Niemców, argumentując, że nie należał do grona fanatycznych antysemitów i że potrafił sprzeciwiać się Niemcom, chcąc utrzymać Holandię poza granicami Rzeszy. Nie zmienia to jednak faktu, że to właśnie on pozostał symbolem holenderskiej kolaboracji. Nieco inaczej potoczyły się losy jego konkurenta w NSB, Rosta van Toningena. Jeszcze w 1944 roku wstąpił do Waffen-SS, a później do jednostki Landstorm Nederland. 8 maja 1945 roku schwytali go żołnierze kanadyjscy. Później trafił do więzienia pod Hagą, ale procesu się nie doczekał. Popełnił samobójstwo niecały miesiąc po aresztowaniu. Ciekawie przedstawiają się za to losy jego żony, Florentine Rost van Toningen, babci holenderskich nazistów, o której na kanale znajdziecie materiał uzupełniający. Link zostanie zamieszczony w opisie.
Zostały nam losy jeszcze jednego z kolaborantów, o którym szerzej wspominaliśmy, pierwszego dowódcy holenderskiego SS, Johannesa Feldmeyera.
W 1943 roku Niemcy chcieli nim zastąpić coraz bardziej krnąbrnego Musserta, który nie poparł integrowania Holandii z Wielką Rzeszą. Feldmeijer lubił wygłaszać płomienne żołnierskie mowy. Niektóre teksty publikował na łamach tygodnika Storm, czasopisma wydawanego dla holenderskich SS-manów. W 1945 roku został wyznaczony na dowódcę jednostki Landstorm Nederland, ale w praktyce funkcji tej nie zdążył objąć. W drodze na front alianci ostrzelali jego auto, w wyniku czego holenderski kolaborant zginął na miejscu. W tym materiale to już wszystko. Podziękowania dla naszych patronów oraz subskrybentów. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.